Wszyscy jesteśmy wdzięczni za medycynę ratunkową, która doskonale sprawdza się w sytuacjach zagrożenia życia. Ale jakie jest podejście medycyny, zwłaszcza jeśli chodzi o zrozumienie przyczyn chorób? Ta seria filmików opowiada o precyzyjnym, naukowym modelu rozumienia przyczyn zmian zachodzących w ludzkim organizmie, które określa się mianem choroby. W ten sposób można uzyskać nowe możliwości działania w przypadku szerokiej gamy chorób. Chorób tak częstych jak ból gardła, jak również chorób przewlekłych takich jak cukrzyca, a nawet chorób zagrażających życiu, takich jak rak. Wszystkich zainteresowanych serdecznie zapraszam na to wprowadzenie. Jednakże potrzeba będzie trochę czasu i spokoju, aby móc przemyśleć to kompletnie nowe spojrzenie na chorobę i zdrowie. W tej części zaczynamy od wytłumaczenia, dlaczego leczenie przyczyn dotychczasową konwencjonalną medycyną rzadko było możliwe. W przypadkach dużej liczby chorób pojawia się określenie przyczyna nieznana lub podejrzewa się, że lub nie do końca wyjaśnione. Również bardzo często obwinia się o chorobę tak zwane wirusy lub bakterie, ponieważ w wielu przypadkach są one obecne podczas choroby. Ten wniosek jest tak samo wątpliwy jak obwinianie policji o wypadki drogowe po prostu tylko dlatego, ponieważ często widzimy ją na miejscu wypadku z niebieskim migającym światłem. To, że ktoś obecny jest przy danym wydarzeniu, nie wskazuje jednoznacznie na to, że ponosi odpowiedzialność za to, co się tam wydarzyło. W rzeczywistości znajdziesz te same wirusy w tej samej ilości również u osób zdrowych, jeśli tylko podejmiesz się wyzwania, aby je znaleźć, a następnie to opublikujesz. Gdy wymieniona zostanie przyczyna, często powstają wątpliwości, na które nie otrzymamy odpowiedzi. Oto kilka krótkich przykładów. W przypadku rozpoznania zwyrodnienia stawu, na przykład zwyrodnienie stawu kolanowego, operacja często pomaga złagodzić objawy. Jednakże dobrze znany eksperyment chirurga Bruce'a Mosleya pokazuje, że efekt jest identyczny, jeśli operacja jest tylko pozorowana. Raport można znaleźć pod odnośnikiem trzecim.
Jest to bardzo dobrze znane zjawisko zwane efektem placebo i prowadzi do licznych sprzeczności w dzisiejszej medycynie, bo jak wytłumaczyć sobie zniknięcie objawów po symulowanej operacji? Wszyscy od dzieciństwa jesteśmy przekonani, że wiemy, jak powstaje próchnica. Jemy słodycze, cukier w nich zawarty pozostaje między zębami, a bakterie przerabiają go na kwas. Kwas atakuje szkliwo, co prowadzi do jego uszkodzenia i w wyniku czego powstają dziury w zębie. Wyjaśnienie byłoby wiarygodne, jeśli próchnicą zaatakowane byłyby co najmniej dwa sąsiadujące zęby. Lecz ten kwas wydaje się bardzo dziwny, ponieważ prawie zawsze uszkadza tylko jeden z zębów, a ten drugi pozostaje nienaruszony. Wiele osób zna taką sytuację. Gdy tylko nadchodzi weekend lub też wyjeżdżają na urlop, to znaczy wychodzą ze stresującej fazy tygodnia, wówczas zaczynają chorować. Zjawisko to nazywają chorobą czasu wolnego. Mówi się, że stres osłabia układ odpornościowy, przez co staje się on szczególnie podatny na infekcje. I chociaż właśnie w tym momencie wszystkie bakterie i wirusy mogłyby się przedostać do organizmu, a układ odpornościowy nie byłby w stanie zareagować, to jednak w tym stresowym czasie z reguły nie chorujesz. Właściwie jest to dziwne. Jak gdyby horda barbarzyńców wtargnęła do zamku, w chwili, kiedy to jego mieszkańcy nie są w stanie się bronić, ale nie podpalają go, tylko czekają ukryci w jego wnętrzach, aż obrońcy nabiorą sił i będą zdolni do defensywy. W przypadku zawału serca jako przyczynę wymienia się niedrożność tętnicy wieńcowej. Istnieją jednak badania, które wskazują na to, że w przypadku zablokowania naczynia krwionośnego organizm tworzy naczynia zastępcze zwane tętniczkami kolateralnymi i praktycznie nie dochodzi, jak teoria podaje, do zawału serca. Wiadome jest, że większe ssaki zbudowane są ze znacznie większej ilości komórek niż te mniejsze. Tak więc złośliwe zwyrodnienia czy też nowotwory powinny u nich występować znacznie częściej, ponieważ mamy do czynienia z wiele większą ilością komórek, które mogą ulec degeneracji. Ale niestety ta teoria się nie sprawdza i medycyna nazywa to paradoksem Peto.
Tego rodzaju sprzeczności można znaleźć w wielu różnych diagnozach lekarskich. Na dzień dzisiejszy opis poważnej choroby najczęściej wygląda mniej więcej tak. Ryzyko zachorowania na chorobę X wzrasta, jeśli należy się do określonej grupy wiekowej i jest się palaczem papierosów, a przy tym płeć X choruje częściej niż ta druga. Każdy, kto cierpi na chorobę Y, jest dwukrotnie więcej narażony na zachorowanie. Bardzo ważną rolę w organizmie odgrywa układ odpornościowy, na który to wpływ mają odżywianie, sport oraz wiele innych czynników. W większości przypadków przyjmuje się lub też podejrzewa wpływ genów. Inne czynniki jak pochodzenie, czy też zbyt dużo lub za mało promieniowania słonecznego również brane są pod uwagę. W 90% przypadków pewnego wariantu choroby przyczyną jest konkretny wirus. Przy tak wielu domniemanych, ale trudnych do kontroli czynnikach staje się jasne, dlaczego leczenie przyczyn było do tej pory rzadko możliwe i dlaczego w przypadku choroby wielki wysiłek wkłada się w leczenie objawów, mimo wielu skutków ubocznych. Dla przykładu, u tej kobiety zdiagnozowano raka piersi z powodu guza gruczołów sutkowych. Dzisiejsze społeczeństwo uważa, że w tym wypadku konieczny jest radykalny program składający się z operacji, radioterapii i chemioterapii. W kolejnych częściach tej serii filmów zobaczymy, jak krok po kroku otwierają się nowe perspektywy i możliwości działania, gdy tylko na nowo spojrzymy na przyczyny i przebieg chorób. Co powiesz na to, jeśli istnieją sprawdzalne do opanowania i precyzyjne prawa biologii w poszczególnych przypadkach? A co, jeśli mamy do czynienia z prawami, które pomogą wyjaśnić przyczynę i przebieg prawie każdej choroby i które przy niewielkim wysiłku będą mogły być sprawdzone przez większość dotkniętych chorobą i które rozwiążą wspomniane sprzeczności i niejasności? Jeśli masz ochotę więcej się na ten temat dowiedzieć, oglądaj następne filmiki.